Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Polska policja informuje o tym, że złapała dwóch włamywaczy. Dokładniej policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu Komendy Miejskiej Policji w Gliwicach zatrzymali dwóch podejrzanych o liczne kradzieże metodą na pracowników wodociągów, na pracowników gazowni, na pracowników administracji, którzy działali na terenie województwa śląskiego i łącznie w ciągu ostatniego półrocza doprowadzili do strat sięgających czterystu tysięcy złotych. Do zatrzymania doszło w Ustroniu w wyniku prowadzonych działań. Policjanci znaleźli, zabezpieczyli znaczne ilości pieniędzy w różnych waluta, walutach, ale także dużą ilość biżuterii w kolorze złotym, w kolorze srebrnym, zegarki, telefony komórkowe. Generalnie poszkodowanymi są głównie seniorzy. Metoda stara, bardzo stara, kiedyś bardzo popularna, właśnie na pracownika wodociągów. Pamiętam, że wtedy tak to było organizowane, że ktoś przychodził, niby tam oglądał wodomierz i kazał właścicielowi mieszkania iść do łazienki i włączać i wyłączać wodę. I on tylko mówił włączyć, wyłączyć, włączyć, wyłączyć, no a w tym czasie sam plądrował mieszkanie. Bardzo często się dawniej o tym mówiło, to jeszcze w latach, na początku lat dwutysięcznych, może też w latach dziewięćdziesiątych, z końcem lat dziewięćdziesiątych też było o tym słychać dużo. Teraz już coraz rzadziej, teraz więcej tych oszustw na legendę się spotyka. Natomiast jak widać, złodzieje mogą również działać według starych zasad. Gratuluję policji sukcesu. Życzę, żeby było ich więcej. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Do usłyszenia.